Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna. Słuchajcie, mieliście kiedyś taką sytuację, że siedzicie sobie w domu, zadowoleni, niczym się nie przejmujecie i nagle dosłownie siada wam na ramieniu taki diabełek i szepcze wam do ucha: ej, obejrzyj na Instagramie zdjęcia swojego byłego. Albo ej, przypomnij sobie, jak kiedyś powiedziałaś żart i nikt się nie zaśmiał. Wiecie, jesteście szczęśliwi, a nagle zaczynacie się sami torturować i chcecie sobie sami popsuć humor. I ja dzisiaj sobie to zrobię, dlatego że będę czytała hejty na swój temat. Nie wiem, o co chodzi. Ostatnio jestem szczęśliwa i chyba potrzebuję zepsuć sobie humor. I jeszcze słuchajcie, do tego filmu ubrałam się chyba najbardziej dziecinnie, irytująco i krzykliwie, jakiś brokat na oczach, motylki na włosach. Więc ja nawet pod tym filmem naczytam się ciekawych rzeczy o sobie. Uff, a do tego w tym filmie mam współpracę w środku, więc e, ja nie przeżyję tego filmu, ale słuchajcie, bawimy się, bawimy się. Trudno, będziemy później czytali straszne rzeczy w komentarzach, ale dobra. Słuchajcie, jak coś, nie przejmujcie się mną, nie przejmujcie się tymi komentarzami, dlatego że ja robię to na śmiesznie. Nie musicie mnie pocieszać, najlepiej z takich rzeczy się śmiać i widziałam niektóre z tych komentarzy, niektóre są bardzo przykre, więc mam do wyboru dwie rzeczy. Albo się śmiać, albo pójść do łóżka i płakać przez tydzień, więc już wolę się śmiać, więc pośmiejmy się wszyscy razem. <sighs> Tak więc dobra. Jeżeli Wam się spodoba, to wiecie, co macie robić. Zostawcie kciuka w górę, a ja już nie przedłużam i zaczynamy, bo ja już się denerwuję, a z drugiej strony nie mogę się doczekać, więc dobra, ruszamy. Pierwszy komentarz i w ogóle dotyczy tego filmiku mojego pierwszego, jak czytałam hejty pod filmami. Słuchajcie, takie filmiki są strasznie atencyjne. Jak chcesz pokazać, że nie przejmujesz się hejtem, to o nim nie gadaj, a nie ciągle gadasz o tym, że ktoś napisał ci, że jesteś płaska. Słuchajcie, z tą atencyjnością to jest tak, że youtuberzy są ogólnie bardzo atencyjnymi ludźmi. Słuchajcie, ja siedzę teraz w pustym pokoju sama, gadam do kamery, gadam głupoty do kamery i jednocześnie uznaję, świat musi tego wysłuchać, musi wysłuchać moich głupot. Nikt normalny czegoś takiego nie robi, tylko atencyjni ludzie tak robią i youtuberzy są ogólnie atencyjni, więc ja się zgadzam z tym komentarzem. A co do tych cycków, to wiesz, jestem płaska, nie? Ale każdy komentarz podbija także statystyki filmu i wyświetlenia, więc dzięki takim komentarzom ja kiedyś sobie na te cycki zarobię i sobie je zrobię. A co? Każdy hejt można, wiecie, zmienić w zysk. Komentarz shortsa: przycinam gąbeczkę do makijażu, którą miałam rok, ta gąbka jest ładniejsza od ciebie. Kurde, zgadzam się z tobą. Dobra, ale tak na serio, to ja się z tą gąbeczką ogólnie nieźle wkopałam, bo słuchajcie, moja widzka poleciła mi w komentarzu właśnie gąbeczkę z Pepco. Poszłam, kupiłam ją, to była świetna gąbeczka, kosztowała pięć złotych. Najlepsza gąbeczka, jakiej kiedykolwiek używałam. Po prostu Beauty Blender może się przy tym chować, Ale miałam tą gąbeczkę już właśnie tak około, wiecie, roku. Ona już naprawdę nie wyglądała najlepiej, miała dziury, była przebarwiona, nie dało się już jej dobrze umyć. I mówię, nie no, wyrzucam, muszę kupić w końcu inną, bo to jest obrzydliwe już, co ja robię, prawda? Ta gąbeczka już się nie nadaje. I pomyślałam, okej, przetnę ją na wideo, zobaczymy, co jest w środku, fajnie. Kiedyś coś takiego się na YouTubie robiło i to zawsze miało dużo wyświetleń, bo człowieka zawsze ciekawi, czy tam w środku nie ma czegoś obrzydliwego, więc przecięłam ją i mówię, dobra, wieczorem pojadę do Pepco i kupię tą gąbeczkę po prostu nową. I wiecie co? Nie ma jej! Nie wiem, co się stało, ale nie wiem, czy przestali ją sprowadzać, czy po prostu u mnie w Pepco nie ma, ale teraz nie mogę jej kupić, więc nie dość, że nie mam tej gąbeczki, przecięłam ją, to yy, jeszcze nie mogę jej kupić, nie? Więc yy, wkopałam się, będę musiała po prostu pojeździć po innych Pepco i szukać. Jakbym jej nie przecięła do filmu, to bym jeszcze mogła sobie ją na spokojnie poużywać, jakbym szukała nowej, a tak to koniec, koniec. Ten komentarz pochodzi z mojego shortsa siedem dni, siedem stylizacji i słuchajcie, na YouTubie, jak wrzuciłam tego shortsa, to są same pozytywne komentarze. Naprawdę ciężko znaleźć chociaż jeden negatywny komentarz. Wiadomo, ktoś tam może napisać, nie podoba mi się, jak się ubierasz, no ale to wiadomo, to ja nie uznaję tego za negatywny komentarz, prawda? Każdy może napisać swoją opinię, ale obiecuję Wam, na Instagramie większość komentarzy to jest dosłownie hejt. Ja nigdy nie spotkałam się z tak negatywnymi komentarzami i to jeszcze w filmiku, gdzie ja pokazuję po prostu moje stylizacje. Część z tych stylizacji to jest po prostu sukienka i rajstopy, albo na przykład ostatnia stylizacja to jest dres. A ludzie się tak wkurzyli i naprawdę jakbym ja coś zrobiła, prawda? Jakbym, nie wiem, przetestowała jakiś niebezpieczny produkt, albo, nie wiem, męczyła tam swojego psa na wideo, prawda? A to jest filmik, gdzie po prostu ja pokazuję swoje ubrania. Przykładowy komentarz i powiem Wam, że ten to mnie akurat zabolał. No, tu widzę też negatywne komentarze. Dodam i swój. Niczym się nie różnisz od innych gnących się lasek na Insfa. Nie wiem, czy Insfa to jest tak, jak się źle mówi o Instagramie, czy po prostu ten ktoś się pomylił? Nie mam pojęcia. To powiem Ci tyle. Jeżeli dodałaś negatywny komentarz, bo widzisz negatywne komentarze, to niczym nie różnisz się od innych hejterów, więc ja nie różnię się niczym od gniących się lasek na Insta, ty nie różnisz się niczym od hejterów, a wolę być gnącą się laską na Instagramie niż hejterem. Sorry. Wiecie, to jest dość przykre, bo ja rozumiem, komuś się może podobać, jak się ubieram, albo nie podobać, to jest normalne, ale dosłownie ludzie zachowują się w tych komentarzach, jakbym zrobiła coś złego, prawda? Jak komuś się nie podoba, jak się ubieram, trudno. Ale ci ludzie są tak dosłownie na mnie źli, że im się nie podoba to, jak się ubieram. No, no straszne, no ta obca osoba ubiera się nie tak, jak ja chcę. Dramat. Wydaje mi się, że te negatywne komentarze biorą się z tego, że niektóre z tych stylizacji, na przykład jak mówiłam, że idę na imprezę, były bardziej odważne czy szalone i mam wrażenie, że dla części osób, jak nie ubierzesz się w dżinsy i białą koszulkę, to już jest źle, bo już się wyróżniasz, bo już nie wiadomo czego chcesz, bo mącisz. A moim zdaniem im więcej kolorowych osób, im więcej ktoś się ubiera ciekawie, dziwnie, inaczej, tym lepiej. A Też co w tym złego, że niczym się nie różnię od gnących się lasek na Insta. Jakby czemu zakładasz, że ja powinnam się różnić, masz jakąś opinię na mój temat, a jednak okazało się, że nie różnię się i mnie hejtujesz. Mogę się nie różnić. Czemu mam być inna, prawda? Jestem jaka jestem. Kolejny komentarz. Trochę droga jesteś w utrzymaniu. A kto powiedział Ci, że mnie ktoś utrzymuje? Ja od bardzo długiego czasu utrzymuję się sama. Nikt nie daje mi pieniędzy, nie daje mi pieniędzy mąż, nie dawali mi pieniędzy rodzice na głupoty, więc jestem przyzwyczajona utrzymywać się sama. Czemu jest taka opinia, że jak kobieta sobie coś kupuje, to jest droga w utrzymaniu, prawda? Że kobieta nie może sobie sama zarobić na rzeczy, no hej. Może jestem droga w utrzymaniu, ale utrzymuję sama siebie, więc chociaż tyle. Zanim przejdziemy do kolejnej części filmu, słówko od sponsora dzisiejszego filmu, czyli robota myjąco-odkurzającego Roidmi Eva. Czysta podłoga jest dla mnie bardzo ważna, ale mam psa, często wychodzę z nim na spacery i jak wracamy z tych spacerów, to na podłodze jest wszystko, a ja po prostu nie mam czasu na to, żeby codziennie odkurzać i myć tę podłogę. I dzięki temu robotowi naprawdę moje marzenie o czystej podłodze bez wysiłku wreszcie się spełniło. I jakie są plusy tego urządzenia? Po pierwsze, robot za jednym razem odkurza i myje naszą podłogę. Jest to rzeczywiście mycie podłogi. Nie mamy takiej sytuacji, że robot po prostu rozmazuje brud po podłodze. Ale chyba największym plusem jest ta stacja, do której robot samodzielnie wjeżdża i ładuje się tam, opróżnia się z brudnej wody i kurzu, napełnia się czystą wodą i myje swoje mopy. Dzięki temu jedyne, co musimy zrobić, to wylewać brudną wodę oraz pilnować, żeby pojemnik na wodę czystą był zawsze napełniony. Kolejny fantastyczny plus to to, że podczas cyklu mycia naszej podłogi robot wraca do stacji i myje swoje mopy. Możecie ustalić samodzielnie, co jaki czas ma te mopy myć. To może być co sześć, co dziewięć albo co dwanaście minut. I wtedy, jeżeli cykl mycia waszej podłogi będzie trwał na przykład czterdzieści pięć minut i ustalicie, że ma wracać do stacji i myć swoje mopy co dziewięć minut, to wtedy wróci do stacji aż pięć razy i aż pięć razy będzie te mopy mył. I czemu to jest takie ważne? Dlatego, że dzięki temu myje waszą podłogę cały czas czystymi mopami i nie roznosi wszędzie brudu. To jest naprawdę game changer, bo wasza podłoga jest wtedy umyta, a nie tylko namoczona. Także po skończonej pracy robot sam doprowadza się do czystości i wymienia brudną wodę. Obejrzyjmy sobie teraz dokładnie nasz odkurzacz. Przechodzimy do pojemnika na brudną wodę. Jak widzicie, jest tej brudnej wody dość dużo, bo dawno jej nie wymieniałam i można zobaczyć na dole kurz i brud. Rzeczywiście ten odkurzacz te wszystkie rzeczy zbiera. Następnie przechodzimy do bardzo ważnej rzeczy, czyli woreczka na kurz. Widzicie, fajnie to rozwiązali, bo gdy podnosimy nasz woreczek, to zamyka się otwór, więc nic się nie wysypuje i tutaj odkurzacz zasysa swój cały kurz. Dzięki temu my nie musimy tego opróżniać ręcznie. A teraz wyjmuję pojemnik na czystą wodę. Jak widzicie, te pojemniki są naprawdę duże, a po przekręceniu naszego odkurzacza możecie zobaczyć mopy I mopy bardzo fajnie się instaluje, bo po prostu wystarczy je nałożyć na te otwory. Do odkurzacza są również dołączone mopy zapasowe. Mamy zapasową szczotkę oraz bardzo dużo zapasowych woreczków na kurz, a z przodu odkurzacza znajduje się tymczasowy pojemnik na kurz. To tutaj odkurzacz zbiera kurz podczas sprzątania, a następnie zasysa go do woreczka, dzięki czemu wy nie musicie tego wszystkiego robić ręcznie. Iwa jest także bardzo cicha, oszczędza mnóstwo czasu i niesamowicie cieszę się, że tego robota mam, tak więc ja go Wam bardzo polecam. I co? Wracamy do filmu. To nie jest w sumie negatywny komentarz, ale wydaje mi się, że tak troszkę za szpileczką, więc mogę odpowiedzieć. Zastanawiam się, gdzie ty trzymasz te wszystkie ciuchy, kosmetyki, gadżety i co później z nimi robisz? To również był komentarz pod filmem siedem dni, siedem stylizacji. I tu możesz zobaczyć zdjęcie mojej szafy. Moja szafa jest to szafa Pax, nie mam żadnej garderoby, nie mam jakiegoś, nie wiem, pokoju z ubraniami, jak, nie wiem, niektórzy influencerzy czy jacyś super bogaci ludzie. Nie narzekam na ilość ciuchów, nie mówię, że mam ich mało, mam ich dużo i wystarczająco dla mnie, ale nie wydaje mi się, żebym też miała jakieś takie szokujące ilości ubrań. Wiecie, na YouTubie ludzie <laughs> nagrywają, że mają całe pokoje, wielkie garderoby wielkości mojego mieszkania z ubraniami, a ja mam szafę Pax z Ikei, którą dzielę wraz z moim mężem, więc tak bardziej wydaje mi się, że normalnie. Dużo ludzi tak ma. A jeżeli chodzi o moje wszystkie dodatki, to mieszczą się tutaj. I w tym filmie z siedmioma stylizacjami miałam w sumie chyba tylko jeden dodatek. To był ten jeden naszyjnik, bardzo mi się podoba. O, więc jak widać, nie mam tego dużo. Nie narzekam <laughs> także, że mam mało, nie? No, ale wydaje mi się, że ludzie się spodziewają, że ja nie wiem, mam całą szafę, garderobę, biżuterii. Nie, mam tyle. A moje kosmetyki trzymam w toaletce, również z Ikei. To nie jest film sponsorowany przez Ikea. A jak coś dostaję i mam tego za dużo, to najczęściej oddaję po prostu mamie, a mama oddaje swoim koleżankom, więc nie mam tego w moim mieszkaniu aż tak dużo, bo po prostu nie mam dużego mieszkania. Nie zmieściłoby mi się. Dziękuję za informację, ale mam to w dupie. I ten komentarz szanuję. Ludzie się powinni uczyć od tego komentarza, bo jak ktoś hejtuje, to niech chociaż to robi zabawnie. A mózg se kupiłaś? Stary, nie mogę kupić sobie drugiego mózgu, bo ten, który mam, jest już tak duży, że mi się tutaj drugi nie zmieści. Co poradzę? O, to ten komentarz jest najlepszy. I wydaje mi się, że taki komentarz dostała albo dostanie każda dziewczyna w swoim życiu. Uwaga, ale jesteś w ogóle nieatrakcyjną kobietą. I to jest mój hit, jeżeli chodzi o komentarz, bo podoba mi się, że jakiś koleś stwierdza
Kurde, powiem tej lasce, że jest nieatrakcyjna, że nie chciałbym z nią być.
tak jakby, co? W sensie, kogo to obchodzi, no nie? Super, no jestem dla ciebie nieatrakcyjna i czemu musiałeś mnie o tym poinformować, jakby, dlaczego? Wiecie, jakbym ja siedziała i mówiła jakiemuś facetowi, ej, ej, chodź, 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 powiem ci coś, jesteś nieatrakcyjny, nie chciałabym być z tobą. W sensie, okej, po co nam ta wiedza, no nie?
Ten komentarz pochodzi z mojego filmiku, gdzie pojechałam do Lublina, do najsłynniejszego kebaba w Polsce i bardzo mi ten kebab smakował i było dużo komentarzy typu nie lubię takich oczywistych reklam. To są takie, wiecie, irytujące komentarze, dlatego że zawsze kiedy coś mi się podoba, to musi się pojawić komentarz och, bo to współpraca, och, bo dostałeś za to pieniądze. Kiedy coś jest współpracą, ja mam obowiązek prawny to oznaczyć. Muszę dodać hashtag, muszę dodać to w widocznym miejscu na filmie, na przykład na YouTubie wyświetla się taka ikonka materiał sponsorowany, od razu widz musi wiedzieć, że jest to materiał, za który dostałam pieniądze. Nie mogę przyjąć pieniędzy za coś takiego. Ups. Załóżmy, mówię wam, mmm, to jest super, um, to jest super, ja, co to jest? To jest super torebeczka, jest moją ulubioną, bardzo wam ją polecam. I nie powiedzieć, że to jest współpraca, jeżeli dostałam za to pieniądze. Jest to wymóg prawny i mi się to bardzo podoba i uwierzcie mi, nie chciałabym mieć na głowie kontrolerów, którzy sprawdzają moje filmy, czy przypadkiem są oznaczone, czy nie. Naprawdę nie warto, bo kary, które bym dostała, wielokrotnie przewyższałyby to, co bym zarobiła, więc to byłoby bez sensu. Szczególnie, że przecież w tych czasach widzowie nie mają żadnego problemu, że materiał jest sponsorowany. Mieliby problem, gdyby był sponsorowany, abym tego nie powiedziała. To ludzie by się zdenerwowali. Ale zazwyczaj jak się mówi widzom wprost, hej, ten materiał jest sponsorowany, to wszyscy to akceptują. Wszyscy wiedzą, że youtuberzy zarabiają przez sponsoring, więc w tych czasach, kiedy są tak surowe prawa, jeżeli chodzi o oznaczanie reklam, ukrywanie reklam byłoby po prostu głupie. I to jest takie bez sensu, nie? Bo na przykład komuś nie smakowało, a komuś smakowało, więc uznaję, że jak komuś smakowało, to to jest współpraca. No nie, po prostu mi smakowało, nie? Z drugiej strony naprawdę mi dużo rzeczy smakuje. O, ten komentarz dobrze to podsumowuje. Bo wszystko, co do gęby bierzesz, uważasz za dobre. Kurde, powiem Ci, że trochę tak jest, bo ostatnio dużo rzeczy mi smakuje, więc naprawdę wszystko, co jem, stwierdzam, kurde, niezłe. A to dobrze, no nie? Jak byłam dzieckiem, to byłam strasznym niejadkiem, nic mi nie smakowało i wtedy mega cierpiałam, prawda? A teraz wszystko mi smakuje i gitara.
Bekonowe z takimi paskami.
To jest dobre. True beauty, ha ha ha, X D, X D, X D. Chyba na bezludnej wyspie pustaku. Może ten komentarz to hejt, ale tak naprawdę ja widzę w nim jakieś pocieszenie. Bo może chociaż na bezludnej wyspie byłabym królową piękności. A co? Nawet ja mam szansę być Miss Piękności. Co z tego, że na bezludnej wyspie? Sama bym sobie ten konkurs Miss zorganizowała, sama bym w nim wystąpiła, sama byłabym sędzią i dałabym sobie najwyższą nagrodę. Nie jedz tyle, bo będziesz otyła i nieładnie będziesz wyglądać. A obżarstwo to grzech. Z mojego doświadczenia, po tym jak schudłam, wynika, że lepiej raz na jakiś czas zjeść pizzę, kebaba czy psiki, niż sobie tego odmawiać, a później rzucać się na to i przez tydzień być w ciągu jedzenia fast foodów. Ja tak robiłam. Przez dwa tygodnie odżywiałam się idealnie, same warzywka, nawet białego chlebka nie jadłam, a później szłam do sklepu, kupowałam chipsy, zupki chińskie, batony i jadłam wszystko naraz. Więc Ja wolę sobie raz na jakiś czas zjeść kebabika, pizzę i mi to nie przeszkadza. Jeździć po całym kraju za jednym kepsem tylko po to, żeby zrobić odcinek na YouTubie, musisz być pierdolnięta. Po pierwsze, po całym kraju jechałam półtorej godziny. Nie mam do Lublina tak daleko. Półtorej, dwie godziny, coś takiego. To jeszcze nie jest cały kraj. Może nie byłam asem z geografii, ale wiem, że żeby dojechać na drugą część naszego kraju z Mazowsza, potrzeba więcej niż dwie godziny. No chyba, że masz jakiś super samochód. A po drugie, co w tym złego, że pojechałam na jakieś jedzenie, żeby je przetestować na kanale? Czy to nie jest właśnie dobrze, że dla swoich widzów gdzieś jadę? Robię jakby coś więcej, a nie tylko siedzę. Jak chce się mieć dobre filmiki i robić coś ciekawego, to trzeba wyjść z domu i gdzieś pojechać, poświęcić swój czas. Wiecie, po jakimś czasie wszystkim się znudzi oglądanie baby, która siedzi przed biurkiem i gada głupoty, no nie? Trzeba się czasem z domu ruszyć. A ja lubię po prostu na shortsach nagrywać, jak gdzieś jadę, czegoś próbuję, czemu nie? Moim zdaniem to jest ciekawe i większości osób się podoba, więc Cypher, jesteś w błędzie. Jak was dietetyk dorwie za parę lat po tym kraftowym żarciu, to też wam powie, że wasze wyniki robią wrażenie. Zjadłam jednego kebaba! Co w tym złego? Nawet dietetycy mówią, że powinno się odżywiać w osiemdziesięciu procentach zdrowym jedzeniem, a w tych dwudziestu procentach pozwalać sobie na jakieś, wiecie, bardziej tłuste, bardziej zabawne jedzenie. Co w tym złego? Myślę, że po jednym kebabie aż tak mi żył nie zapcha, że będzie się dietetykarz za głowę łapał. Nie wiem, czy się zgodzicie, ale niektórzy w tych komentarzach mają taką dużą tendencję do przesady. A mówią, że to my youtuberzy zawsze przesadzamy. Kolejny komentarz też pochodzi z filmu o kebabie. Czemu pod tym filmem jest tyle negatywnych komentarzy? Ten kebab wzbudza zbyt silne emocje u ludzi. Jednego kebaba na spółę żrą. Porażka. Krzysztof, słuchanie ze zrozumieniem. Mówiłam tam w tym filmie, że zjedliśmy w tej knajpie jednego kebaba, a później na spółkę jeszcze jednego, bo nam tak smakowało. Czyli zjedliśmy łącznie na dwie osoby trzy kebaby. Po półtorej kebaba na łeb. Wydaje mi się, że półtorej kebaba na łeb to dość dużo. I wiecie, ja mam takie sprzeczne informacje, bo z jednej strony ktoś mówi,
Co, jesz kebaba, jesz takie chemiczne rzeczy, dietetyk ci powie, że nieładnie.
a z drugiej strony dostaję komentarz:
Co? Tylko jednego kebaba? Za mało, powinnaś zjeść więcej.
i co tu robić? Po prostu e, ludzi nie zadowolisz. Jakkolwiek będziesz się starał. Kolejny komentarz z kebabem. Rozumiem, że teraz kupujecie sobie wszyscy nowe auta tylko dlatego, że umiecie żreć. Ja nie kupiłam mojego auta. Ja mam auto w leasing. Mam auto wypożyczone od banku. To jest własność banku. Nie mam kupionego auta. Ale zgadzam się z tobą, umiem żreć. Pod takim czymś człowiek ma ochotę uścisnąć swoją obecną dziewczynę albo zagadać do byłej, jak nie ma. Bo jakby następna była taka jak ta, to damn. Kolejny komentarz obcego faceta, który mówi mi, Dla mnie jesteś nieatrakcyjna i nie chciałbym z tobą być. Czemu oni zawsze zakładają, że ja bym chciała być z nimi, prawda? <laughs> Jak ktoś mówi, ej, jak coś, to ja nie chcę z tobą być, zakłada, że chyba ja bym z nimi chciała, prawda? Może na początku pomyślisz, Veritas, że ja nie chciałabym być z tobą, więc nie musisz mi pisać, ojej, jakbym miał taką dziewczynę jak ta, to dramat, bo może ja bym w ogóle nie chciała związku z tobą. Co ty na to? To jest takie dziwne, bo ja mam męża, zaraz będziemy mieli drugą rocznicę ślubu za pół roku i ja nagle czytam komentarze obcych mi facetów, którzy mówią, wiesz co, nie chcę z tobą być. Jakby, okej, ja nawet nie jestem wolna, więc dzięki za tę informację, nie mam co z nią zrobić. O, ale ten komentarz mi się podoba, bo jest taki uspokajający. Komentarz po tym, jak pokazałam, że kupiłam kawę na mieście. Kawa za piętnaście złotych? Jeszcze taka mała. Nie lepiej sobie kupić kawę w domu i zrobić? Wyszłoby taniej i miałabyś nie jedną kawę. Można kupić całkiem niezłą za dwadzieścia złotych. Zgadzam się z tobą. Ja w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach piję kawę w domu, bo w mieście, w którym mieszkam, a mieszkam w małym mieście, w ogóle zapomnijcie, nie ma Starbucksa, czy Costy Coffee, czy nie wiem, Green Coffee Nero, no co wy? Nie ma tu takich rzeczy, więc ja piję kawę w domu. Ale w tamtym momencie byłam na mieście, więc nie mogłam sobie zrobić kawy w domu. Nawet jakbym chciała. Taki jest sens picia kawy na mieście, że kupujesz ją na mieście. Ja miałam w tamtym momencie do domu dwie godziny drogi, a jak spadnie ci energia, musisz się podbudować trochę, naładować baterię, napić się tej kawy, no to chcesz jej teraz, a nie za dwie godziny. Dużo osób bardzo negatywnie zareagowało na to, że kupiłam sobie kawę na mieście, ale z drugiej strony w takich dużych miastach, wiecie, Warszawa, Poznań, Wrocław, tam Starbucksy, Costy Coffee, te wszystkie kawiarnie są po prostu co ulica. Co znaczy, że ludzie tam tę kawę kupują, nie tylko ja. Bardzo często widzę w Starbucksie nastolatków kupujących sobie jakieś desery kawowe za trzydzieści złotych. Więc nie czuję się źle, że raz na dwa tygodnie, jak jestem w Warszawie i muszę coś szybko załatwić, to kupię sobie kawę za piętnaście złotych, bo to nie jest grzech. Ogromna ilość ludzi tę kawę kupuje, bo gdyby nie kupowała, to wszędzie by tych Starbucksów nie nastawiali. To jest, wiecie, takie śmieszne, bo niektórzy youtuberzy pokazują, nie wiem, jak rozbijają swoje auta, kupują co dwa dni torebki za trzydzieści tysięcy złotych, ale nie, ja jestem najgorsza, bo sobie raz na miesiąc kawę kupię za piętnaście złotych. Ja nie mam dużo radości w życiu, chociaż mi tę kawę zostawcie. Nie ma brzydkich kobiet, są tylko bez makijażu. Fajnie wydawać hajs, jak jest się bananem. Powiem wam, że bardzo fajnie czytać o sobie, że jest się bananem, jak w szkole było się krytykowanym przez bogate dzieci właśnie za to, że nie ma się hajsu i tym bananem się nie jest. Więc super, naprawdę to jest super doświadczenie po tylu latach być nazwanym bananem. Jak tym bananem nigdy się nie było. Może się mylę, ale określenie banan kojarzy mi się z osobą, która jest bardzo młoda i wydaje bardzo dużo pieniędzy, bo rodzice są bogaci i dają mu pieniądze, więc moi rodzice Nie są bogaci i od wielu lat utrzymuję się sama. Wyprowadziłam się od rodziców, jak miałam dwadzieścia lat, yy, przestali mnie wtedy utrzymywać. To ja czasem im pomagam i na takie rzeczy jak książki czy ubrania musiałam sobie zapracować, jak chodziłam do szkoły, więc chyba bananem nie byłam. Jako nastolatka pracowałam w polu w każde wakacje, ale super, że teraz jestem nazwana bananem. Naprawdę miło. Sprzedam dwie papugi nimfy, samce i samice, razem z klatką, wyposażeniem klatki oraz dorzucam jedzenie. Cena trzysta złotych. Sprzedam konsolę P S trzy oraz cztery gry. Cena pięćset złotych. Po przeczytaniu tej ilości hejtu, ten komentarz tak dziwacznie mnie uspokoił. Nie wiem, czy was też. Aż ja chyba napiszę do tego kolesia i kupię sobie te dwie papugi nimfy, samce i samice. Nie, mój pies by oszalał. No dobra, kończymy na pozytywnym akcencie papug. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Obejrzyjcie poprzedni film na kanale, a ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i trochę się ze mną pośmieliście, więc pa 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 i do zobaczenia!